Przez wieki uczono nas, że pieniądze są złem, że być ubogim to cnota, a bogactwo to grzech. Ale co jeśli powiem wam, że Biblia zawiera dziesięć rewolucyjnych lekcji o pieniądzach, które mogą zmienić wasze życie na zawsze? Lekcji, których żałuję, że nie nauczyłem się trzydziestu lat temu, gdy zaczynałem swoją drogę wiary. Dziś odkryjemy prawdę, którą Kościół przez wieki ukrywał przed nami. Kontekst historyczny. trzydzieści sekund, dwa minuty. Drodzy bracia i siostry, kiedy patrzę na dzisiejsze polskie rodziny, widzę ludzi, którzy, podobnie jak ja kiedyś, żyją w przekonaniu, że wiara i pieniądze to dwa różne światy. Przez lata sądziłem, że prawdziwy chrześcijanin powinien żyć w ubóstwie, że prośba o błogosławieństwo finansowe to chciwość. Wychowywałem się w czasach, gdy w polskich domach mówiło się: pieniądze to źródło wszelkiego zła. Nasza babcie powtarzały: łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. I tak przez dziesięciolecia żyliśmy w duchowej biedzie, nie rozumiejąc, że źle interpretowaliśmy Słowo Boże. Ale kiedy zacząłem zgłębiać Pismo Święte, nie powierzchownie, jak uczono mnie w szkole niedzielnej, lecz studiować je słowo po słowie, werset po werset, odkryłem prawdę, która wstrząsnęła moim światem. Biblia nie potępia pieniędzy. Przeciwnie, zawiera najlepszy podręcznik finansowy, jaki kiedykolwiek napisano. Lekcja jeden. Lekcja jeden. Bóg wzywa nas, abyśmy byli dobrymi zarządcami. Pierwsza lekcja, która zmieniła moje myślenie, znajduje się w Ewangelii według Łukasza szesnaście, dziesięć, jedenaście. Kto w małej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej wierny będzie. A kto w małej rzeczy jest niesprawiedliwy, ten i w wielkiej niesprawiedliwy będzie. Pamiętam, jak po raz pierwszy zrozumiałem te słowa. Było to zimowe popołudnie. Siedziałem w kuchni mojego warszawskiego mieszkania, otoczony rachunkami, które nie wiedziałem, jak zapłacić. Żona płakała w sąsiednim pokoju, a ja zadawałem sobie pytanie: Boże, dlaczego mnie opuściłeś? I wtedy otworzyłem Biblię na przypowieści o talentach. Człowiek, który dostał jeden talent i zakopał go, został nazwany leniwym i złym sługą. Nie dlatego, że stracił pieniądze, ale dlatego, że nic z nimi nie zrobił. Uświadomiłem sobie, że przez lata byłem jak ten sługa. Myślałem, że jeśli będę ignorować kwestie finansowe, to Bóg się mną zaopiekuje. Ale Bóg nie potrzebuje naszej ignorancji, potrzebuje naszej odpowiedzialności. Nie jesteśmy właścicielami pieniędzy, które mamy. Jesteśmy zarządcami. I każda złotówka, którą otrzymujemy, to test naszej wierności. Pamiętam pierwszą lekcję, którą zastosowałem w praktyce. Zacząłem prowadzić domowy budżet, po polsku. Prostymi słowami, tak jak uczył mnie mój dziadek prowadzić księgę gospodarstwa. Kolumna przychody, kolumna wydatki i na końcu ile zostało dla Pana Boga. Bo gdy nie planujemy finansów, nie jesteśmy dobrymi zarządcami. Jesteśmy jak rolnik, który sieje bez planu i dziwi się słabym plonom.
Lekcja dwóch. Dziesięcina uczy priorytetów i dyscypliny. Druga lekcja wypływa z Księgi Malachiasza trzy dziesięć. Przynieście całą dziesięcinę do skarbca, aby w domu moim był pokarm, i wystawcie mnie na próbę w tym, mówi Pan zastępów. Czy nie otworzę dla was okien nieba i nie wyleję na was błogosławieństwa ponad miarę? Wiem, że słysząc o dziesięcinie wielu z was myśli, łatwo mówić, kiedy ledwo starcza na chleb. Ja też tak myślałem, ale pozwólcie, że opowiem wam historię, która zmieniła moje życie. To było podczas wielkiego kryzysu finansowego dwa tysiące ósmego roku. Straciłem pracę w fabryce w Gdańsku. Żona pracowała jako sprzątaczka za osiem złotych na godzinę. Mieliśmy dwójkę małych dzieci i kredyt hipoteczny, który jak kamień młyński ciążył nam na szyi. I wtedy przypomniałem sobie historię Abrahama, który dał dziesięcinę Melchizedekowi jeszcze zanim Bóg dał mu jakiekolwiek przykazania. Nie dał, bo musiał. Dał, bo wiedział, komu zawdzięczał swoje błogosławieństwa. Powiedziałem żonie, Maryniu, zrobimy coś szalonego. Od dziś, zanim zapłacimy za cokolwiek, nawet za chleb, odłożymy dziesięć procent dla Boga. Myślała, że zwariowałem. Jak możemy dawać, kiedy sami nie mamy? Pytała. Ale zastosowaliśmy zasadę Bóg pierwszy, potem reszta. I stał się cud. Nie natychmiast. Bóg nie jest automatem do wydawania pieniędzy. Ale w ciągu trzech miesięcy znalazłem lepszą pracę. Żona dostała podwyżkę. A najważniejsze, nauczyliśmy się dyscypliny. Gdy człowiek nauczy się oddawać Bogu pierwsze dziesięć procent, łatwiej mu zarządzać pozostałymi dziewięćdziesiąt procent. Dziesięcina to nie podatek, to trening. Trening priorytetów, trening wiary, trening zarządzania tym, co zostało. Lekcja trzecia. Długi tworzą duchowe i finansowe niewolnictwo. Trzecia lekcja brzmi jak grom z jasnego nieba w dzisiejszych czasach kredytów i pożyczek. Księga Przysłów dwadzieścia dwa siedem mówi: bogaty panuje nad ubogim, a ten, kto bierze pożyczkę, staje się sługą tego, kto pożycza. W Polsce mamy powiedzenie: kto dłuży, ten się dłużni. Nasze babcie mówiły to nie bez powodu, ale my, pokolenie transformacji, uwierzyliśmy w magię łatwych pieniędzy. Kredyty hipoteczne, samochodowe, na wakacje, na telewizor, na wszystko. Pamiętam historię mojego sąsiada, Kaska, dobry człowiek chodzący do kościoła co niedzielę, ale miał kredyt hipoteczny, kredyt samochodowy, dwie karty kredytowe i pożyczkę od teściowej. W niedzielę modlił się o błogosławieństwa, a w poniedziałki bał się podnieść słuchawkę, bo mogła to być windykacja. Czytam z nim historię wdowy z drugiej Księgi Królewskiej. Ta kobieta przyszła do proroka Elizeusza, płacząc, że wierzyciele chcą zabrać jej synów jako niewolników za długi męża. I co zrobił Elizeusz? Nie dał jej pieniędzy. Kazał jej wziąć jeden dzban oliwy i nalewać ją do wszystkich naczyń, jakie znajdzie. I oliwa mnożyła się, aż kobieta mogła spłacić wszystkie długi i jeszcze zostało jej na życie.
Bóg nie lubi długów, bo długi czynią nas niewolnikami. Kiedy jesteś zadłużony, nie możesz dawać. Nie możesz pomagać potrzebującym. Nie możesz być narzędziem w ręku Boga, bo twoje ręce są związane umowami kredytowymi. Strategia biblijna wychodzenia z długów jest prosta. Przestań pożyczać, zacznij oddawać, ufaj Bogu w procesie. Tak jak wdowa, wykorzystaj to, co masz, zamiast marzyć o tym, czego nie masz. Lekcja cztery. Praca jest boskim błogosławieństwem, a nie przekleństwem. Czwarta lekcja dotyczy pracy i tu muszę obalić kolejny mit, który niszczył polskie rodziny przez dziesięciolecia. W Księdze Rodzaju dwa piętnaście czytamy: Pan Bóg wziął człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, żeby go uprawiał i doglądał. To było jeszcze przed upadkiem. Praca nie jest karą za grzech. Praca jest błogosławieństwem, współudziałem w dziele stwórczym Boga. Ale w Polsce P R L-u uczono nas, że praca to zło konieczne. Oni udają, że nam płacą, a my udajemy, że pracujemy. Pokolenia Polaków wyrosły z przekonaniem, że praca to cierpienie, którego trzeba unikać. Jezus przez trzydzieści lat był stolarzem, zanim zaczął głosić Ewangelię. Paweł apostoł szył namioty i był z tego dumny. W drugim liście do Tesaloniczan trzy dziesięć pisze: Gdy byliśmy u was, nakazywaliśmy wam, kto nie chce pracować, niech też nie je. Pamiętam, jak mój syn, Michał, skończył studia i nie mógł znaleźć pracy w zawodzie. Był załamany. Tato, mówił, po co się uczyłem, skoro muszę pracować fizycznie? Powiedziałem mu, synu, Jezus też pracował rękami. Nie ma pracy niewłaściwej, jest tylko niewłaściwe nastawienie do pracy. Dziś Michał prowadzi własną firmę budowlaną i wie, że każda godzina pracy, każda dobrze wykonana usługa, każdy zadowolony klient to nie tylko zarobek, to służba Bogu. Gdy znajdujesz Boży cel w swojej pracy, przestaje być ona udręką, a staje się powołaniem. Nieważne, czy sprzątasz biura, czy zarządzasz firmą, jeśli robisz to dla chwały Boga, twoja praca ma wieczną wartość. Zanim przejdę dalej, chciałem wam powiedzieć coś ważnego. Jeśli te biblijne prawdy trafiają do waszego serca, jeśli czujecie, że Bóg przemawia przez te słowa, proszę zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę. To pomoże dotrzeć z tą prawdą do innych polskich rodzin, które, jak kiedyś ja, błądzą w ciemnościach finansowych. Razem możemy pokazać, że wiara i mądrość finansowa idą w parze. A teraz wróćmy do pozostałych lekcji. Lekcja pięć. Oszczędzanie to biblijna mądrość. Piąta lekcja brzmi jak herezja w uszach tych, którzy wierzą, że chrześcijanin powinien żyć z dnia na dzień. Księga Przysłów Dunty dwadzieścia mówi: cenny skarb i olej znajdują się w mieszkaniu mądrego, ale człowiek głupi je trwoni. W polskiej mentalności oszczędzanie było zawsze cnótą. Nasze babcie chowały pieniądze w słoikach, nasze matki w książeczkach P K O. Ale potem przyszły czasy, gdy ekonomiści mówili: konsumpcja napędza gospodarkę, a księża ufaj Bogu, nie myśl o jutrzejszym dniu.
Ale Biblia pokazuje inny obraz. Jezus w przypowieści o dziesięciu pannach chwali te, które wzięły zapasowe oleje do lamp. W Księdze Przysłów sześć, sześć, osiem mówi: idź do mrówki, leniuchu, przypatrz się jej postępowaniu i nabierz rozumu. Chociaż nie ma wodza, przełożonego ani pana, latem przygotowuje swój pokarm, w czasie żniw gromadzi pożywienie. Historia Józefa w Egipcie to najlepszy przykład biblijnej mądrości finansowej. Siedem lat obfitości, siedem lat głodu. Józef nie zużył wszystkiego w dobrych czasach, odkładał na trudne. I dzięki temu ocalił nie tylko Egipt, ale i swój naród. Pamiętam rozmowę z moją siostrą Hanią po śmierci naszej matki. Mama przez całe życie odkładała po dwadzieścia pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Po co? Pytałem jej kiedyś. Dla ciebie, odpowiadała. Gdy otworzyliśmy jej skarbonkę, było tam piętnaście tysięcy złotych. Pieniądze, które pozwoliły nam godnie pochować mamę i jeszcze zostało na pierwsze leki dla taty. Oszczędzanie to nie niewiara, to odpowiedzialność. To nie brak zaufania Bogu, to mądrość, którą Bóg nam dał. Rezerwa na czarną godzinę to nie grzech, to akt miłości wobec rodziny. Biblijna zasada brzmi: odłóż najpierw, potem wydaj. Nie. Wydaj najpierw, a potem zobacz, co zostało. Lekcja sześć. Bogactwo jest narzędziem służby, a nie celem samym w sobie. Szósta lekcja dotyczy bogactwa. I tu muszę być bardzo ostrożny, bo w Polsce słowo bogactwo budzi skrajne emocje. Pierwszy list do Tymoteusza sześć, siedemnaście, dziewiętnaście mówi: bogatym w tym świecie nakazuj, żeby nie byli wyniosli i żeby nie pokładali nadziei w niepewnym bogactwie, lecz w Bogu, który hojnie nas wszystkim zaopatruje dla naszej radości. Niech czyną dobro, niech bogacą się w dobre uczynki, niech będą szczodrzy i dzielni, gromadząc sobie w ten sposób piękny fundament na przyszłość, aby otrzymać prawdziwe życie. Zauważcie, Paweł nie mówi bogatym nakazaj, żeby przestali być bogaci. Mówi nakazaj im, jak być bogatymi. W Polsce mieliśmy zawsze problem z bogactwem. Albo uważaliśmy, że każdy bogaty to złodziej, albo że bogactwo samo w sobie jest grzechem. Ale Biblia zna wielu bogatych bohaterów wiary. Abraham, Hiob, Józef z Arymatei, Lydia. Józef z Arymatei użył swojego bogactwa, żeby zapewnić Jezusowi godny grób. Lydia wspierała misję Pawła. Abraham mógł błogosławić narody, bo miał czym błogosławić. Poznałem przedsiębiorcę z Krakowa, Janusza. Prowadzi firmę transportową, ma pięćdziesiąt pracowników. Przez lata czuł się winny z powodu swojego sukcesu. Księże mówili mi, że jestem jak ten bogacz z Ewangelii, opowiadał mi. Ale gdy zrozumiał, że jego bogactwo to narzędzie służby, wszystko się zmieniło. Dziś Janusz żyje poniżej swoich możliwości. Ma dom, ale nie pałac. Ma samochód, ale nie kolekcję. I każdy miesiąc wspiera dwadzieścia rodzin z problemami finansowymi.
Buduje studnie w Afryce. Sponsoruje studia dla uzdolnionej młodzieży z biednych rodzin. Teraz rozumiem, mówi, że Bóg nie dał mi pieniędzy dla mnie, dał mi je przeze mnie dla innych. Biblijna zasada brzmi: im więcej masz, tym więcej możesz dać. Ale żeby móc dać więcej, musisz najpierw więcej mieć. I żeby mieć więcej, musisz żyć poniżej swoich możliwości, a nie na ich granicy. Lekcja siedem. Zadowolenie jest największym skarbem. Siódma lekcja to jedna z najtrudniejszych w naszych czasach konsumpcjonizmu. Pierwszy list do Tymoteusza sześć, sześć, osiem. Wielkim zyskiem jest pobożność połączona z zadowoleniem. Nic bowiem nie przynieśliśmy na świat i nic z niego nie zabierzemy. Jeśli mamy pożywienie i odzież, będziemy się tym zadowalać. W Polsce mamy piękne powiedzenie: czego serce nie zna, tego oko nie płacze. Ale dzisiejszy świat sprawił, że nasze oczy widzą wszystko, a serca pragną jeszcze więcej. Paweł w liście do Filipian cztery, jedenaście, trzynaście pisze: nie mówię tego z powodu niedostatku, bo nauczyłem się być zadowolonym z tego, co mam. Umiem być w niedostatku, umiem też żyć w obfitości. We wszystkim i wszędzie jestem wtajemniczony, i w sytuacji, gdy mam co jeść, i gdy głoduję, i gdy mam w obfitości, i gdy cierpimy brak. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Pamiętam wizytę u mojej ciotki Zofii w małej wiosce pod Zamościem. Miała dom z trzema pokojami, ogródek, kilka kur. Żyła z renty tysiąc dwieście złotych miesięcznie i była najszczęśliwszym człowiekiem, jakiego znałem. Ciociu, pytałem, nie brakuje ci niczego? Janku, odpowiedziała, mam dach nad głową, chleb na stole, Boga w sercu. Czego więcej potrzebuję? Tego samego dnia wróciłem do Warszawy, do mojego apartamentu z trzema telewizorami, dwoma samochodami i kredytem, który będę spłacał do emerytury. I poczułem, kto z nas jest naprawdę bogaty. Historia wdowy z Sarepty pokazuje, że Bóg może nakarmić wiele osób tym, co wydaje się być niczym, ale wymaga to wiary i zadowolenia z tego, co mamy, zamiast ciągłego narzekania na to, czego nie mamy. Biblijna zasada zadowolenia brzmi: dziękuj za to, co masz, zanim poprosisz o więcej. Gratitudo, wdzięczność przed petitio, prośba. Lekcja osiem. Planowanie jest aktem wiary, a nie brakiem zaufania. Ósma lekcja dotyczy planowania i tu muszę obalić mit, który przez lata hamował rozwój polskich rodzin. Księga Przysłów dwadzieścia siedem czternaście. Plany człowieka zawodzą bez narady, ale przy licznych doradcach się udają.
A Jezus w Ewangelii Łukasza czternaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści pyta, który z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie najpierw i nie obliczy kosztów, czy ma na jej dokończenie? Przez lata słyszałem w polskich kościołach, nie planuj, bo to brak wiary, Bóg sam się tobą zaopiekuje. Ale Jezus mówi dokładnie odwrotnie, planuj, bo to jest mądre. Nehemiasz, gdy odbudowywał mury Jerozolimy, nie powiedział, Bóg sam to zrobi. Najpierw obszedł miasto nocą, sprawdził szkody, policzył potrzebne materiały, zorganizował ludzi, zabezpieczył finansowanie i dopiero potem zaczął budować. Pamiętam, jak z żoną planowaliśmy zakup pierwszego mieszkania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Księża mówili nam, ufajcie Bogu. Rodzina radziła, weźcie kredyt, jakoś będzie. Ale ja przypomniałem sobie przypowieść Jezusa o wieży. Przez dwa lata oszczędzaliśmy na wkład własny. Liczyliśmy każdą złotówkę. Robiliśmy prognozy dochodów. Sprawdzaliśmy różne oferty banków. I gdy w końcu kupiliśmy mieszkanie, mieliśmy taki kredyt, jaki mogliśmy udźwignąć. Nie taki, jaki bank chciał nam dać. Planowanie to nie brak wiary. To mądrość, którą Bóg nam dał. Budżet domowy to nie ograniczenie wolności, to narzędzie finansowej wolności. Zasada biblijna brzmi: módl się, jakby wszystko zależało od Boga, a planuj, jakby wszystko zależało od ciebie. Bo Bóg działa poprzez nasz rozum, nie wbrew niemu. Lekcja dziewiąta. Uczciwość w małych rzeczach prowadzi do wielkich błogosławieństw. Dziewiąta lekcja dotyczy uczciwości w małych rzeczach. Ewangelia Łukasza szesnaście dziesięć. Kto w małej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej wierny będzie. Księga Przysłów jedenaście jeden. Fałszywa waga jest obrzydliwością dla Pana, ale uczciwa miara ma jego upodobanie. W Polsce po latach komunizmu rozwinęła się mentalność: państwo kradnie nam, więc my możemy kraść państwu. Czarne faktury, szara strefa, jeden dla urzędu, drugi dla siebie. I jakoś przekonaliśmy siebie, że to nie grzech, bo wszyscy tak robią. Ale Bóg widzi każdą małą nieuczciwość. Każdy ukryty grosz przed fiskusem, każdą zawyżoną fakturę, każde kłamstwo w zeznaniu podatkowym. Historia Zacheusza pokazuje, że prawdziwe nawrócenie poznaje się po tym, jak człowiek traktuje pieniądze. Zacheusz nie tylko przestał kraść, zaczął oddawać czterokrotnie więcej niż wziął. Mój przyjaciel Marek prowadził firmę remontową. Przez lata kombinował z podatkami. Wszyscy tak robią, tłumaczył się. Ale gdy jego syn zachorował na białaczkę, Marek złożył obietnicę. Boże, jeśli uzdrowisz mojego syna, nigdy więcej nie będę oszukiwał w interesach. Syn wyzdrowiał. Marek dotrzymał słowa. Zaczął płacić wszystkie podatki, wystawiać wszystkie faktury, uczciwie rozliczać się z pracownikami.
I stał się cud. Jego firma zaczęła prosperować jak nigdy wcześniej. Klienci zaczęli go polecać, bo wiedzieli, że można mu ufać. Teraz rozumiem, mówi Marek, że uczciwy biznes to najlepsza reklama. Biblijna zasada brzmi: Bóg błogosławi uczciwych, nawet jeśli na początku wydaje się, że tracą. Bo reputacja człowieka uczciwego jest warta więcej niż wszystkie pieniądze świata. Lekcja dziesięcio. Pieniądze ujawniają serce. Dziesiąta i ostatnia lekcja to kwintesencja całego biblijnego nauczania o pieniądzach. Ewangelia Łukasza dwanaście trzydzieści cztery. Bo gdzie jest wasz skarb, tam też będzie wasze serce. Pieniądze są jak test na ciążę. Pokazują prawdę o tym, co jest w środku. Nie pieniądze są źródłem zła. Miłość do pieniędzy jest źródłem wszelkiego zła. Historia ubogiej wdowy, która dała dwie monety miedziane, pokazuje, że Bóg nie patrzy na to, ile dajesz, ale na to, ile ci zostało po darze. Wdowa dała wszystko, co miała na życie. Bogaci dawali ze swoich nadwyżek. Młody bogacz, który przyszedł do Jezusa, pokazuje przeciwny przykład. Miał wszystko – młodość, bogactwo, religijność, ale gdy Jezus poprosił go, żeby rozdał majątek ubogim, odszedł smutny. Jego skarb był na ziemi, więc tam też było jego serce. Pamiętam rozmowę z moim szwagrem po jego pierwszym ataku serca. Leżał w szpitalu podłączony do aparatury. Janusz, powiedział, całe życie zbierałem pieniądze, miałem trzy mieszkania, dwa samochody, konto w trzech bankach. I co z tego? Nie mogłem kupić sobie ani jednego dodatkowego uderzenia serca. To była dla niego przemiana. Gdy wyszedł ze szpitala, zaczął rozdawać. Nie wszystko, ale systematycznie. Każdy miesiąc wspierał dom dziecka. Każdy rok płacił czesne dla trzech studentów z ubogich rodzin. Każdy tydzień kupował zakupy dla samotnej sąsiadki. Teraz wiem, mówił, że prawdziwe bogactwo to nie to, ile masz, ale ile możesz dać. Twoje wyciągi bankowe, twoje rachunki, twoje wydatki, to wszystko jest jak dokument, który pokazuje stan twojego serca. Jeśli wydajesz więcej na rozrywkę niż na jałmużnę, wiesz, co kochasz bardziej. Jeśli masz pieniądze na najnowszy telefon, ale nie masz na dziesięcinę, wiesz, gdzie jest twój skarb. Drodzy bracia i siostry, przez te dwadzieścia minut podróżowaliśmy przez najważniejsze biblijne prawdy o pieniądzach. Prawdy, które mogą zmienić nie tylko wasz portfel, ale wasze życie. Przypominam, pierwsza lekcja. Jesteśmy zarządcami, nie właścicielami. Każda złotówka to test naszej wierności. Druga lekcja. Dziesięcina uczy nas priorytetów. Bóg pierwszy, potem reszta. Trzecia lekcja.
Długi czynią nas niewolnikami. Wolność finansowa to wolność duchowa. Czwarta lekcja. Praca to błogosławieństwo, nie przekleństwo. Znajdź Boży cel w swojej pracy. Piąta lekcja. Oszczędzanie to mądrość, nie niewiara. Bądź jak mrówka. Przygotuj się na trudne czasy. Szósta lekcja. Bogactwo to narzędzie służby, nie cel sam w sobie. Żyj poniżej możliwości, żeby móc więcej dawać. Siódma lekcja. Zadowolenie to największy skarb. Dziękuj za to, co masz, zanim poprosisz o więcej. Ósma lekcja. Planowanie to akt wiary, nie brak zaufania. Bóg działa przez nasz rozum. Dziewiąta lekcja. Uczciwość w małych rzeczach prowadzi do wielkich błogosławieństw. Dziesiąta lekcja. Pieniądze pokazują prawdę o naszym sercu. Gdzie jest twój skarb, tam też będzie twoje serce. Te lekcje to nie teoria. To praktyczne narzędzia, które zmieniły życie tysięcy polskich rodzin i mogą zmienić także wasze. Pamiętam siebie sprzed trzydziestu lat, młodego mężczyznę, który wierzył, że wiara i pieniądze to dwa różne światy. Żyłem w ciągłym stresie finansowym, myśląc, że to część chrześcijańskiego życia, że ubóstwo to cnota, a planowanie to brak wiary. Ale gdy zrozumiałem te biblijne prawdy, wszystko się zmieniło. Nie stałem się milionarem z dnia na dzień, ale stałem się mądrym zarządcą tego, co Bóg mi powierzył. Nauczyłem się żyć w finansowej wolności, którą daje posłuszeństwo Słowu Bożemu. Dzisiaj, gdy patrzę na polskie rodziny zmagające się z kredytami, długami, stresem finansowym, widzę siebie sprzed lat. I wiem, że można żyć inaczej. Można żyć w zgodzie z biblijnymi zasadami finansowymi i doświadczać Bożych błogosławieństw. Ale to wymaga decyzji. Decyzji, żeby przestać wierzyć w kłamstwa o pieniądzach, które przez lata wpajał nam świat. Żeby zacząć żyć według Słowa Bożego, nie według opinii ludzi. Jeśli te słowa dotknęły waszego serca, jeśli czujecie, że Duch Święty przemawia przez te prawdy, nie odkładajcie na jutro tego, co możecie zrobić dzisiaj. Zacznijcie od małego. Zróbcie pierwszy domowy budżet. Oddajcie pierwszą dziesięcinę. Spłaćcie pierwszy dług. Odłóżcie pierwsze oszczędności. Znajdźcie Boży cel w swojej pracy. Pamiętajcie słowa Jezusa. Kto w małej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej wierny będzie. Niech Bóg błogosławi wasz dom, waszą rodzinę, wasze finanse. Niech te biblijne prawdy przyniosą wam taki pokój i wolność, jakich doświadczyłem ja. A jeśli ten film pomógł wam zobaczyć pieniądze oczami Boga, podzielcie się nim z innymi. Każda polska rodzina zasługuje na poznanie tych prawd. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będziemy dalej odkrywać skarby Słowa Bożego. Niech was Bóg błogosławi i strzeże. Amen.